Co za katastrofa! Mój telefon! A, alarm! Alarm! A!
Telefon alarmowy, co chcą Państwo zgłosić?
Pożar! Pożar! Pożar!
Pożar w kuchni remizy strażackiej.
Wyłącz dopływ gazu, Elvis!
Gaz wyłączony!
Elvisie Cridlington. Gaśnica znajduje się tuż przy wyjściu ewakuacyjnym.
Przepraszam, spanikowałem. Co z moją zupą?
O! <coughs> Zdarzyło ci się przypalić obiad, Elvis, ale nie aż tak.